Witamy w kolejnym odcinku Przeglądu Machinimy. W dzisiejszym odcinku, jak zawsze, filmy z całego miesiąca oraz tym razem także informacja dla społeczności. Zapraszamy. Naszą listę filmów z czerwca zaczniemy od filmu z maja. W czerwcu po prostu znaleźliśmy nowego twórcę i jego ostatni film był z końcówki maja. Tak bywa.
W takim razie zaczynajmy.
Z pozdrowieniami. Dla wszystkich cebularzy.
Gothic Rap. Alarm. To teledysk stworzony przez poszukiwacze Cebuli Studio do utworu autorstwa kanału Impuls. W maju stworzyli także krótką sklejankę pod tytułem Crimson się pali.
Co robisz? Palisz się.
Nie, siekam cebulkę. Oczywiście, że
Się palę. Cóż, widocznie się pomyliłem.
Właściwą listę z czerwca zaczniemy od filmów Johanna Ingeborga, który przyzwyczaił nas do sporej aktywności filmowej w każdym miesiącu. Tym razem mamy animację inspirowaną jedną ze scen z serialu Breaking Bad w realiach Gothica, a także jedną inspirowaną Skyrimem. Mamy film przedstawiający, co się stanie, kiedy zapytamy Lothara o zbroję. Nie pytajcie. A na koniec Abuin próbujący przedstawić swoje pełne imię Wulfgarowi.
Ibn Omar Khalid Ben Hadzi.
Kolejny nowy twórca Machinimy, tym razem tworzący na silniku Minecrafta. Trupa to mockument, fikcja udająca film dokumentalny, często satyryczny i parodiujący, opowiadający o trupie teatralnej Trupa Trupa, znajdującej się pod kierownictwem ekscentrycznego pasjonata sztuki własnej, Jerzego. Do trupy należą również nie mniej ekscentryczni Bożena, Paulina, technik Konstanty oraz jedyny normalny Rafał, ale ten akurat złamał nogę. Akcja mockumentu dzieje się, gdy do trupy, w ramach szkolnych praktyk, dołącza Filip, osiemnastolatek, który nie odnajduje się w towarzystwie cudaków, ale za to ma ogromny zapał do aktorstwa, do którego przykłada się najlepiej jak potrafi.
Boże drogi, po co mi to było?
Przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Gothic Animacja. Czerwiec był miesiącem młodych twórców, ponieważ mamy ponownie kolejnego nowego. Jego animacja to przedstawienie przypowieści o miłosiernym Samarytaninie za pomocą modeli z Gothica zaanimowanych w Blenderze.
Nauczycielu, prawisz o życiu wiecznym, jakie ma nas czekać. Ale jak mamy je osiągnąć?
A jak jest napisane w prawie?
Bym miłował bliźniego, jak siebie samego.
Masz swoją odpowiedź.
Hannibal PTPF nie zwalnia tempa i znowu uraczył nas po odcinku dwóch jego serii. Heroes of Last Chance 5, Part 9. Michael przypomniał sobie, kim tak naprawdę jest i o jaką stawkę toczy się gra. Niespodziewane informacje powodują konfrontację z ostatecznym przeciwnikiem na drodze bohaterów. Będą oni potrzebować wszystkich rąk na pokładzie, by zmienić przeznaczenie ludzkości. The Chronicles of Garrick, Part 8. Nieustępliwy potwór ciągle ściga naszych bohaterów. Próbują znaleźć schronienie i zaplanować kolejny ruch. Muszą odpocząć, chociaż na chwilę. Chata. The Movie Smoothie. Film opowiada o wydarzeniach rozgrywających się wokół tytułowej chaty oraz o trójgu ludzi, o których niewiele wiadomo. Film autorstwa Lee Van Sheparda przy współpracy z Henrykiem. Gothic 3 Speedrun World Record. Speedrun Gothica 3, tak jakby w formie Machinimy. Tak jakby. Autorem jest Geekeusz. Tak jakby.
Miejmy nadzieję, że dobrze trafiłem. Super, zyskam trochę na czasie.
Pustynia Śmierci. GTA 5. Po 9-miesięcznej przerwie Dev powraca z krótkim filmem o żołnierzach przemierzających pustynię. Co się wydarzy w tym niegościnnym miejscu?
Okno. Widzisz tego czarnego Mercedesa? Jasne, że widzę. Rany! No, <laughs> to rajstopy w tym kolorze ci kupiłem. <laughs>
A słuchaj tego. Generał na apelu mówi do żołnierzy. Żołnierze, wódka zabija. A oni mu na to, my się śmierci nie boimy.
Pozostałe filmy. Wendivisia Rappen, Gothic 2 Hip Hop, Jorgenson. Bezimienny lubi tańczyć, 31 sierpnia. Bitwa o Białą Grań, Scarpenters, Top of the World, Ratcher Richardson. Alwin's Frau, Gothic Shorts, Jorgenson. Stone der Schmidt, Gothic Shorts, Jorgenson. Der Gott der Mitte, Gothic 2, Jorgenson. Informacja dla społeczności. Na sam koniec chcielibyśmy nagłośnić pewną nieprzyjemną sytuację, której kulminacja miała miejsce kilka dni temu, a jej cały przebieg trwał kilka miesięcy. Doszły nas słuchy o procederze wykorzystywania elementów filmów innych reżyserów w swoich dziełach, jednocześnie nie podając ich źródeł oraz kasując bądź chowając komentarze zwracające na to uwagę. Większość z nas raczej zdaje sobie sprawę, że Machinima leży w swoistej szarej strefie, jeśli chodzi o prawa autorskie i wykorzystanie materiałów do ich tworzenia. Niemniej sądzimy, że w naszej społeczności powinniśmy przestrzegać przynajmniej podstawowych zasad przyzwoitości. Chcielibyśmy zatem podkreślić, że gdyby ktoś chciał zasłaniać się na przykład prawem cytatu, to prawo to wymaga podania jego źródła, czyli w tym wypadku filmu, którego fragment wykorzystano, oraz jego autora. Chcielibyśmy zatem podkreślić, gdyby ktoś chciał zasłaniać się na przykład prawem cytatu, że prawo to wymaga podania jego źródła, czyli w tym wypadku filmu, którego fragment wykorzystano, oraz jego autora. Tę podstawową zasadę traktujemy najzwyczajniej w świecie jako gest szacunku wobec innych. Mamy nadzieję, że nie będziemy musieli w przyszłości informować o takich wydarzeniach, czy też podawać informacje, o kogo konkretnie chodzi. Tutaj też chcielibyśmy podziękować osobie, która poinformowała nas o całym zajściu. Wieńcząc nasze ogłoszenie, chcielibyśmy oświadczyć, że filmy osób łamiących tę zasadę będą kategorycznie usuwane z listy przeglądu. Dziękujemy za wysłuchanie i zrozumienie. To tyle na dziś. Jeśli chcesz mieć pewność, że twój film pojawi się w kolejnym przeglądzie Machinimy, napisz do nas wiadomość prywatną na Facebooku. Tekst Anubis. Realizacja Geralts. Powstałe przy współpracy z Przystań Jacka Studio. Czytał anonimowy lektor.